Witam. No, sprowadziłem trochę Chińczyków. Kupili wizy. Zobaczymy, jak to wygląda. Dwustu siedzących Chińczyków. Musiałem kupić, bo miałem, co prawda mam jeszcze sporo siedzących, ale są dosyć, mają duże gabaryty i ciężko ich wkleić do wagonów, a ci są dość mali, nie powinno być problemów. A mam do obsadzenia jeden wagon drugiej klasy i dwa piętrusy, dwa albo trzy. Nie pamiętam dokładnie. O dwustu powinno wystarczyć. Także spodziewajcie się kolejnych filmów na temat oświetlenia wagonów. Zapraszam.